Nefilim byli rzeczywiście tak wielkim zagrożeniem dla boskiego porządku? A może to, co Biblia opisuje jako boską karę, jest próbą zatrzymania wiedzy, którą Nefilim przekazali ludziom? Współcześni teologowie i badacze starają się również odpowiedzieć na pytanie o naturę Nefilim. Czy byli oni istotami fizycznymi, czy może ich wielkość i siła miały wymiar symboliczny? A co jeśli Nefilim są metaforą ludzkiej pychy, która prowadzi do buntu przeciwko Bogu? Nefilim, mit, prawda czy ostrzeżenie? Współczesne teorie spiskowe sugerują, że Nefilim mogą być związani z teoriami o starożytnych astronautach. Według tej koncepcji, istoty opisane w Biblii jako synowie Boga były w rzeczywistości zaawansowanymi technologicznie bytami z innej planety. Czy więc historie o Nefilim to ślady starożytnego kontaktu z pozaziemskimi cywilizacjami? A może opowieści o gigantach to jedynie sposób, w jaki nasi przodkowie starali się wyjaśnić nieznane? Podsumowując, a więc, czy giganci, których historie przetrwały tysiąclecia, byli realnymi istotami, symbolem czegoś większego, czy może ostrzeżeniem przed konsekwencjami przekraczania granic ludzkich możliwości? A co jeśli prawda o Nefilim wciąż czeka na odkrycie? Jak myślisz, kim naprawdę byli? I pamiętaj, oni są wśród nas.